Przeminął dnia jasnego i gwar, i znój, i cicho pragnę usnąć, o Boże mój. Więc myśli w nocnej ciszy w przestworza mkną. O pokój Twój Cię proszę, o łaskę Twą. Ach, wspieraj słabe siły wśród życia dróg. Tyś przecie łaskawości, miłości Bóg. I niech mi serce czyste Twa łaska da. Niech ono w szczęściu smutku w Twej służbie trwa. Tak jako Ty mnie kochasz, ja kochać chcę i braciom mym przebaczać, tak jak Ty mnie. Spokojnie usnę wtedy w tę ciemną noc i sen mi słodki ześle Twa boska moc.